For being a mess. I gave my best, but was too late. But was too late. Yeah. We talk about this, can't forget. I'm seeing you in everywhere, in everywhere. Every time we have a day, I put my realistic. I know that you like it, baby boy, and I miss that. Can't be like we used to, like we used to. Can't be like we used to, like we used to. Every time we Complicated. I shouldn't ever have to feel this way, but every time I try to up and walk away, you come around.
Ksawery, chcesz ubrać choinkę?
No.
Tata mówi, że śnieg pada, to trzeba ubrać choinkę. No. <laughs> Natan, wyciągaj choinkę.
Nie, za dużo się namęczyłem, żeby ją złożyć.
Słuchajcie, u nas w Łodzi pada, także nie...
To
No, to śnieg pada.
Co ty nie mam?
Nie masz śniegu? Czy nie masz choinki?
To ty nie mam.
Nie masz choinki, tak, tutaj stała zawsze choinka, teraz jest mój obraz.
Nie ma ty bardzo dużo.
Nie masz.
Zawsze jakaś gwiazda.
<laughs> Mamy, słuchajcie, jedną gwiazdę i drugą i trzecią. Ale nie, zobaczcie, śnieg pada. Tragedia. My już wszyscy chorzy. Ksawery właśnie dostał kaszel i katar. Także Ksawery, ja nie wiem, jak to twoja impreza urodzinowa, słuchaj. Będziesz na sali zabaw?
Nie.
Nie będziesz na sali zabaw?
Nie, bo to.
<laughs> Słuchajcie, myślałam, że będę cała w skowronkach i w słońcu robić tego vloga. <laughs> Słuchajcie, to jest po prostu dziwne. I zawsze tak jest od kilku lat, że jak kiedyś było bardzo ciepło już na Wielkanoc, tak teraz, słuchajcie, pada śnieg. A zimą nie pada i nie pada na święta. Brwi nie zrobiłam. Jedyne co, to nie mam brwi. I pokażemy wam efekt przed i po, bo jestem mega ciekawa, czy wam się spodoba. Ja w ogóle jestem ciekawa, czy się będę dobrze czuła w takiej brwiach i że w ogóle, nagrywając dla was różne tutoriale, no w końcu będę miała brwi, słuchajcie, bo to jest luksusowe uczucie. O, może tak to, słuchajcie, ujmę, luksusowe uczucie mieć, słuchajcie, brwi. Jak się nagrywa, to wszystko tak ładnie wygląda wtedy. Także kolejna rzecz, którą sobie zrobię.
A zaawansowany procesor 5G oraz funkcja turboładowania.
Opowiemy Wam przede wszystkim, jak wykonać zabieg, tak? Krok po kroku. Katarzyna ma dzisiaj premierę na wizji. <laughs> Ma mój podkład Elever, coś to przepięknie wygląda. Po pierwsze, nie można wykonywać inwazyjnych zabiegów typu kwasy. Miesiąc wcześniej najlepiej, tak?
Tak, tak. Kwasy, tak, jak najbardziej.
Picie alkoholu.
Dużo kawy. Generalnie podwyższa ciśnienie, nie powinno się tuż przed zabiegiem takich napojów pić, jakichś energetyków również.
<laughs> Wysuszam. Mhm.
Można się dużo nawodnić.
Czyli dermapan, kwasy, jakieś takie właśnie inwazyjne zabiegi, opalanie.
Opalanie, tak, nie można być opalonym, tak, tak samo.
I najlepiej, słuchajcie, no Kasia tak będzie mi zmywać makijaż odtąd, więc ja w sumie nie mam brwi.
Tak, uszanuję tutaj poranną pracę. <laughs>
Nie mam brwi, zaś to jest w ogóle dziwne uczucie, bo tak patrzę na siebie i takie wielkie czoło się robi.
Zaraz będą.
Co jeszcze ewentualnie przed zabiegiem od razu? Jedna ważna rzecz, pamiętajcie o tym, że często pytania się pojawiają o tarczycę.
Tak jest, tak. Musimy mieć tutaj ustabilizowaną sytuację hormonalną.
Mhm.
Ważne też, jeżeli chodzi o hormony dla kobiet po porodzie.
O właśnie.
Zabieg wykonujemy po upływie pół roku po porodzie, a jeżeli karmimy piersią, to 3 miesiące, tak.
3 miesiące. Czyli dziewczyny, możecie sobie zrobić ten zabieg. Pamiętajcie o tym, że jest szereg przeciwwskazań, ale tak naprawdę patrząc na to, że jak mamy unormowaną tarczycę lekami, skończymy karmić piersią, jesteśmy po okresie ciąży, to jak najbardziej.
Tak jest.
Także no.
Jeszcze ważna taka dygresja to odżywki do brwi.
A, no właśnie o tym chciałam powiedzieć.
<laughs> Tak, widzisz, wyprzedziłam cię.
To jest ważne, bo rozmawiałyśmy właśnie przed chwilą o tym, ile jest rzeczy, o których trzeba pamiętać i warto jakby zobaczyć takie filmy, żeby się przygotować, bo często tak idziemy z marszu, prawda?
Tak jest, tak, tak.
No i później się okazuje, że używałyśmy właśnie odżywek do brwi, one pobudzają porost włosa, więc też wpływają na tą skórę.
Tak, miesiąc przerwy musi być, jakiekolwiek lekarstwo na trądzik również trzeba zachować jakiś tam odstęp.
Tak, także tutaj będziecie miały przebitkę, jakie ewentualnie są przeciwwskazania, jak się trzeba przygotować, no i będziecie wszystko widzieć. No i brwi są gotowe, słuchajcie, za chwilę, także pokażemy Wam rozrysowanie tych brwi, efekt końcowy i ja w kolejnych tam filmach będę Wam pokazywać, jak to się goi. No bo właśnie, gojenie mniej więcej ile trwa?
Pigment stabilizuje się do 6 tygodni, tak?
Mhm, no właśnie.
Pierwsze gojenie jest takie 1,5 tygodnia, ono wtedy jest najbardziej widoczne, tak?
A jakie uczucie jest swędzenia ewentualnie?
Swędzenia, napięcia skóry, może łuszczyć się skóra, także nie zrywamy tego, broń Boże, tylko pielęgnujemy.
Tak, nie można odrywać mechanicznie tych strupków, a i co jest ważne, musimy natłuszczyć bardzo skórę i też jej nie myć przez 2 tygodnie.
Nie, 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 nie. Tak, dokładnie, tylko przemywa się wodą.
Że wszystkie filmy dla Was nagrałam wymagające jakiejś topowej pielęgnacji olejkami, bo też właśnie takiej tłustej konsystencji oprócz takich maści nie możemy, tak?
<laughs> Tak.
Właśnie, także działamy, Katarzyna. Teraz to jest taki wstępny efekt i my dzisiaj będziemy robić metodą pudrową.
Tak, metodą pudrową zastosujemy tutaj efekt ombre, żeby od nasady brwi nie były tak mocno graficznie zarysowane, żeby takiej S złości nie było na twarzy, tak, więc postaram się tutaj jak najładniej to wycieniować.
No właśnie. No właśnie. Tak, bo może być taki pierwszy koniec szok, że czy to tak będzie wyglądać? Nie, coś, to jest obrys, kontur i na tym pracujemy, tak?
Tak, tak, dokładnie.
Wypełniamy pigmentem. No właśnie, a że ten Nie wiem, jak to się nazywa, czy to jest długopis, czy urządzenie, którym się pracuje na...
To jest normalna maszynka tatuatorska z penem z jednoigłowym, także tak.
Mhm. No właśnie, bo to jest tatuaż, słuchajcie, jest taki tatuaż, ale nie mówiłaś, że to nie jest w takich głębokich warstwach skóry.
Tak, to jest tatuaż. Tak, nie jest to taki standardowy tatuaż, jak tatuażyści robią na całym ciele.
Mhm.
Jest to bardziej metoda pudrowa, czyli posuwanie się igłą po takiej wierzchniej bardziej warstwie skóry.
Mhm. No właśnie. Mhm.
Daje taki miękki efekt, naturalny, fajny.
Bardzo dobrze. Taki właśnie bym chciała, bo to jest przerażające, jak się właśnie zrobi za mocny efekt, dlatego też Kasia zrobi taki na początku delikatniejszy i później przy poprawce można ewentualnie sobie...
Tak, chociaż tą delikatnie zobaczymy dopiero w momencie, kiedy on zacznie osadzać się ten pigment, będzie on wygojony.
No właśnie.
Na początku efekt jest mocno przerysowany. 30% jest słabszy później tatuaż i możemy wtedy ocenić, czy jeszcze jest potrzeba dopigmentowania, czy ten pierwszy efekt, który był, jest zadowalający zaraz po pigmentacji, bo jesteśmy w stanie zobaczyć te efekty.
Tak. No właśnie. Czyli mega indywidualnie sobie to wszystko dobieramy już na takim etapie nawet, wiecie, tutaj doprecyzowania kształtu, to też stałyśmy przed lustrem i to wszystko sobie widzicie, tak?
Tak, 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 jak najbardziej. Tak.
Więc z perspektywy, nie wiem, leżącej, stojącej, Kasia też ze mną rozmawiała, więc ona też patrzy na to, tak? Jak to wygląda.
No staram się, tak, to przede wszystkim klientka będzie nosić te brwi, to każdy musi się dobrze w tym czuć i
Tak, indywidualne, prawda? No zobaczycie efekt końcowy, w sensie będziemy Wam pokazywać i to mówię, to jest w ogóle wstęp. Także zobaczycie, jak to będzie wyglądać za kilka tygodni, ale już na samym początku myślę, że będzie też fajnie, bo to zupełnie inaczej buzia wygląda, prawda?
zdecydowanie, tak. Ja już się nie mogę doczekać.
Także zobaczcie. Pokażę jedną rzecz, jak dobieramy sobie pigment i Ty połączysz te dwa ze sobą, prawda?
Tak, 50 na 50 będzie tutaj mieszanka.
No właśnie. Zobaczcie, to będzie tak, dla mnie to będzie idealnie. Ten jest na przykład za bardzo żółty, tak?
Za żółty, tak, tak, tak.
A ten będzie fajny w połączeniu z tym, więc no zobaczymy. Tak, więc tak Katarzyna dobiera na czole <laughs> pigmenty. Nie, dobrze, będzie dobrze. Zobaczymy, jak to będzie w efekcie końcowym, ale... Nieźle? No dobra, pokażę Wam efekt po. Nie, jestem w szoku. Myślałam, że nie wejdę do sklepu, ale jest bardzo ładnie. Katarzyna, ty jesteś dumna ze mnie dzisiaj, prawda? I z siebie.
Bardzo.
Bardzo.
<laughs>
Już tak mi w trakcie jechała, to mnie mówi, ale super, nie? Nie, bardzo ładny kolor i on będzie troszkę chłodniejszy docelowo.
Tak, będzie chłodniejszy, teraz przebija czerwień, podrażniona trochę jest skóra, ale
I no i jaśniejszy będzie, ale ja słuchajcie, docelowo ja i tak się maluję, to lubię taki właśnie ciemniejszy efekt. No i co jest ważne, ja na przykład sobie robiłam dłuższy tu, więc taki automatycznie się robił taki, wiecie, i tutaj dłuższy, więc teraz jest super. No, także Katarzyna, ma się to goić, ma się to osadzać i pokażę Wam efekt za miesiąc. Będziemy robić poprawkę, no i też będzie wszystko, tak?
tak.
Już będzie elegancko. Tak fajnie zrobić w ogóle przed wakacjami takie brwi, nie?
Dokładnie.
Ojoju! Sawcio, gdzie masz brwi?
Tutaj.
A gdzie tata ma brwi?
Tutaj.
Tutaj ma brwi, a mama ma nowe brwi.
A mama?
Tylko proszę nie dotykać.
Tutaj.
Prawo.
I co Natan, ty jesteś grafik, to możesz zobaczyć. Jest sensownie, wszystko dobrze?
No troszkę ciemne.
Troszkę ciemno, tak, no będą jaśniejsze. No pięknie, wszyscy mają brwi, tak? Ale Ksawery się teraz ściął jak Natan. No, zawsze jak idziemy do fryzjera, to Natan się musi pokazać i tak Ksawcio się chce ścinać.
Tu one.
No, nie masz, no masz mniej włosków, tak?
Tak.
Byłeś u pani fryzjerki, sam się chciałeś zapisać.
Nie ma dzieci.
Nie, nie byłeś u fryzjerki. Uch, joju, no. No, czyli co może być? Mogę w domu być?
Nie to dało.
O.
A, no to jest właśnie standard, jak?
Tata został.
Ksawery ma teraz etap mamusi. Tak? A dobre, dobre brwi mam, Ksawcio? Jak oceniasz? Ble, ale co ble?
Ja mam lepsze?
Nie, to mama. Nie!
Mama ma lepsze. A ja wiesz, że tak nie wolno robić? Ty jesteś mały żołnierz, wiesz o tym?
Nie mam.
Nie masz? Czego nie masz?
Nie, tata! Tu!
Gazetkę tata ci zabiera. No to musisz odłożyć, proszę bardzo.
To baba.
Ty masz całą kolekcję gazetek, co?
Jestem u pani.
Nie.
Nie, no skarżę na ciebie. No, ktoś ma teraz taki etap właśnie czego? Żołnierza, najważniejsza, tak, generał, najważniejsza mama.
Generał.
No, także i bunt trzylatka. Prawda?
Albo skok rozwojowy.
Albo ten, 500 skoków rozwoju. Ja powiem Oli, że zaraz będzie skok rozwoju w wieku 6 miesięcy, w wieku roku, 2, tak?
Nie mam.
Nie masz, no ja wiem, że nie masz.
Tutaj.
Chodź, zrobimy sobie jakiś mega miałam ochotę na łososia wędzonego, także w drodze do domu wpadłam jeszcze do Biedronki, świderki i śmietanę kupiłam i słuchajcie, to wszystko razem po prostu sobie zrobię na patelni, właśnie z makaronem gotującym się. Jeżeli chodzi o proporcje, to ten obiad ma około 500 kalorii. 65 gram takiego łososia, czyli dosłownie połóweczkę. Tylko ja jeszcze wzięłam wersję taką bez żadnych przypraw, ta jest z koperkiem, więc będę miała po prostu do pracy na zimno. 75 gram takiego makaronu i 50 gram śmietany. Także to wszystko, słuchajcie, razem posmażamy. Dodajemy później na koniec śmietanę i makaron. No i macie gotowe. Ksawery tu zrobił imprezkę. On zawsze sobie dobiera kolor lampy do dyfuzora. Także zawsze musi się, słuchajcie, wszystko zgadzać. Dał mi chwilę na herbatkę.
I przy okazji, żebym nie zapomniała, jak jesteście przed zabiegiem brwi permanentnych, a to jest generalnie tatuaż, zabieg, pamiętajcie, żeby się dobrze nawodnić, bo chyba o tym Wam nie wspominałyśmy z Kasią. I propos nawodnienia, słuchajcie, ja generalnie teraz, jak jest już troszkę większe słońce, wbrew pozorom, bo teraz już takie ładne wychodzi, to muszę Wam powiedzieć, że odstawiam retinal i to jest chyba taki jeden z ważniejszych kroków, które podejmujecie w pielęgnacji, czyli wprowadzanie i odstawianie. Ale zamiast retinolu widziałyście, że dzisiaj ja sobie nałożyłam, zwłaszcza tutaj na okolice żuchwy i policzków, krem z bakuchiolem, czyli roślinnym odpowiednikiem właśnie retinolu z koi. To jest, słuchajcie, krem na bazie roślinnych składników. Mamy tutaj, słuchajcie, skwalan, który zachowuje się podobnie jak nasze sebum, więc przepięknie też natłuszcza skórę, też zabezpiecza przed przesuszeniem. Mamy niacynamid, który reguluje pracę gruczołów łojowych i w połączeniu właśnie z bakuchiolem przepięknie, słuchajcie, reaguje nam skóra tłusta i mieszana. No i co jest ważne, słuchajcie, bakuchiol niemalże identycznie zachowuje się jak retinol, ale nie wchodzi w reakcję ze słońcem, czyli nie podrażnia waszej skóry, nie przesusza. I co jest też ważne, nie macie po prostu przebarwień, tak? Które się bardzo często u mnie na kanale przejawia, żebym zrobiła pielęgnację dla kobiet w ciąży, podczas laktacji, czyli karmienia piersią. Natomiast muszę Wam powiedzieć szczerze, że ja też zupełnie innych wtedy używałam kosmetyków, teraz jest zupełna jakby zmiana asortymentu, są nowości, ale jedna rzecz się nie zmienia, słuchajcie, bakuchiol to jest właśnie składnik, który możecie używać właśnie w tym okresie. No i Koi generalnie stworzyło coś, co moim zdaniem jest idealnym połączeniem jednocześnie z niacynamidem i skwalanem, który zabezpiecza naszą skórę przed przesuszeniem, a dodatkowo bakuchiol, mimo że jest roślinnym odpowiednikiem retinolu, on nie wchodzi w reakcję ze słońcem jak retinol, czyli nie podrażnia waszej skóry, nie przesusza, nie macie takich podrażnionych ewentualnie miejsc po retinolu, bo bardzo często pojawia się wtedy przesuszenie. Także tutaj bakuchiol jest idealnym zamiennikiem, słuchajcie, retinolu. No i w okresie karmienia piersią czy też laktacji nie możecie używać retinolu, bo to jest składnik, który dociera do jądra komórkowego. No i jednocześnie ma też wpływ na to, jak się później ciąża rozwija, także to jest jedna rzecz. Słuchajcie, krem marki Koi ma taką bardzo ciutką formułę, dlatego też ja dzisiaj sobie przed zabiegiem nałożyłam, bo bardzo ładnie mi też wygładza i leczy skórę. Ja tutaj też miałam takie drobne krostki w okolicach brody i policzków, ale muszę Wam powiedzieć, że jak ja miałam taki okres, kiedy karmiłam piersią i właśnie nie mogłam nic używać takiego wygładzającego, złuszczającego z kwasami, to krem z Koi mi tak wyprowadził skórę ładnie. Także ja za chwilkę Wam zestawię wszystkie trzy kremy, które są. Pokażę Wam, który najbardziej natłuszcza, który najbardziej nawilża. No ale jeżeli chcecie znaleźć taką alternatywę właśnie teraz w okresie letnim na retinol, to bakuchiol jest mega bezpieczny i faktycznie wygładza, reguluje pracę gruczołów łojowych w połączeniu z niacynamidem, działa też przeciwzmarszczkowo, także tą ochronę i działanie anti-aging macie przez cały rok.
Albo jak na przykład, nie wiem, powiedzmy na jesień się okaże, że jesteście w ciąży i będziecie chciały coś wygładzającego, coś jak retinol, to również możecie rozpocząć swoją przygodę z bakuchiolem, ale teraz latem ten krem jest jak najbardziej wskazany, a ma niemalże identyczne działanie jak retinol, także mega Wam polecam. I zaraz Wam zrobię zestawienie, pokażę Wam konsystencję wszystkich trzech kremów Koi.
Teraz Wam powiem mniej więcej, czym się różnią od siebie trzy kremy marki Koi, bo o to najczęściej mnie pytacie. Tak naprawdę stajecie przed wyborem wybrania swojego kremu, no i adekwatnie dobranego do cery, więc słuchajcie, pierwszym jest ten do cery wrażliwej i on, słuchajcie, przede wszystkim zawiera kompleksy nawilżające i łagodzące skórę, no i redukuje zaczerwienienia i wrażliwość skóry, to jest najważniejsze. On wzmacnia naczynia krwionośne, łagodzi, koi podrażnienia i poprawia mikrokrążenie, co jest bardzo ważne. Słuchajcie, konsystencja tego kremu jest niezwykle leciutka, on się w ogóle bardzo szybko wchłania i przede wszystkim bazuje na wyciągach, na przykład z alg, tutaj pojawiają się algi czerwone, które mają właśnie taki efekt szybkiego nawilżenia i to nawilżenie na przykład w przypadku tego kremu utrzymuje się nawet do 5 dni, to jest bardzo ważne, więc ten krem jest idealny do cery właśnie wrażliwej, skłonnej do podrażnień, zaczerwienień, no i przede wszystkim ma taką formę łagodzącą.
Krem
Nawilżający, wygładzający przede wszystkim świetnie nawilża i ujędrnia naszą skórę, dotlenia i przede wszystkim sprawia, że ona jest coraz bardziej miękka. Przede wszystkim działa mocno odżywczo, ale co ważne, również anti-aging, ponieważ posiada silny antyoksydant w postaci witaminy E, oleju z awokado, który świetnie się sprawdza właśnie do cery tłustej, mieszanej, ponieważ wyrównuje natłuszczenie w strefie T. No i co jest ważne, wygładza drobne zmarszczki. Kwas hialuronowy widoczny tutaj też nawet w składzie na opakowaniu, ponieważ tutaj zwykle mamy trzy kluczowe składniki występujące w danym kosmetyku. To jest budulec tak naprawdę naszego ciała. Kwas hialuronowy musi być na bieżąco dostarczany w naszej pielęgnacji. Z kolei sprawia, że te kosmetyki mają jednocześnie lekką konsystencję. Mamy tutaj naturalne olejki. To jest kosmetyk, który jednocześnie leczy uporczywy trądzik, wyraźnie poprawia kondycję skóry i łagodzi podrażnienia. Także myślę, że ten krem z uwagi na lekkość, na takie przyjemne odczucie po aplikacji sprawi, że to będzie krem bardzo fajny do pielęgnacji porannej. I jednocześnie jak macie bardzo przetłuszczającą się skórę, do pielęgnacji wieczornej jako taka regeneracja i dodatkowe uczucie nawilżenia. Jeżeli chodzi o taką wisienkę na torcie od marki Koi, to zdecydowanie naprawdę fantastycznym rozwiązaniem było stworzenie kremu z roślinnym retinolem, czyli bakuchiolem, odpowiednikiem retinolu, który jednocześnie nie ma tych wszystkich negatywnych skutków ubocznych, które można by to tak nazwać, jak retinol, czyli nie ma reakcji na słońce, czyli tak naprawdę nie zachodzi fotouczulenie, nie podrażnia, nie przesusza, nie ma takich zawirowań na skórze jak po używaniu retinolu i to jest, tak jak Wam wcześniej wspominałam, świetna kuracja również latem. Kiedy chcemy zrezygnować albo zmniejszyć intensywność stosowania takich produktów, no to krem z bakuchiolem będzie świetny. Dodatkowo ma w składzie niacynamid, który przepięknie reguluje pracę gruczołów łojowych, bardzo ładnie nawilża i jednocześnie daje taki efekt delikatnie matowej skóry, ale w taki zdrowy sposób, ponieważ po prostu hamuje nam przetłuszczanie się skóry. No i mamy skwalan, który przepięknie zabezpiecza skórę i jest bardzo bliski budowie jak nasze sebum, także przepięknie nawilża. Konsystencja jest leciutka, bardzo przyjemnie się nakłada, także myślę, że ten krem będzie dla Was naprawdę ulgą teraz, zwłaszcza latem, kiedy walczycie z przebarwieniami, chcecie skórę nawilżyć, a jednocześnie zapobiec. Krem marki Koi nie sposób również skupić się na ich konsystencji, która jest niezwykle leciutka.
Więc świecę.
Tutaj macie do cery wrażliwej, tutaj nawilżająco, wygładzający, a tutaj krem z bakuchiolem i na przykład zobaczcie, że krem z bakuchiolem ma generalnie troszeczkę bardziej żółte zabarwienie, a pozostałe kremy mają barwę białą, ale jeżeli chodzi o rozprowadzanie się, wszystkie po kolei moim zdaniem są bardzo leciutkie i żaden nie odbiega gęstością, jeżeli chodzi o rozprowadzanie, także tak naprawdę tworzą razem jednolitą konsystencję, bardzo szybko się wchłaniającą, ładnie też odbijającą światło, więc one się świetnie nadają również pod makijaż. Także możecie zauważyć, że konsystencja w przypadku każdego poszczególnego kremu marki Koi jest niezwykle leciutka. No i mamy tą specyficzną i moim zdaniem bardzo charyzmatyczną, wyczuwalną nutę, która jest charakterystyczna właśnie dla marki Koi. Także myślę, że takie podsumowanie Wam się przyda przy wyborze konsystencji, no bo wszystkie mają lekkie, nawilżające działanie.
Już marzę o chwili ciszy. Generalnie Ksawery jak jest nakręcony od rana, tak jest nakręcony przez cały dzień i po prostu pada. To nie jest tak, że on tak się wycisza wieczorem, tylko jak słyszycie, trajkocze cały dzień. Także czekam na ten moment, kiedy będę miała chwilę dla siebie. Na ten musiał pojechać do Warszawy, więc wróci mega, mega późno. No i co, słuchajcie, no efekt na razie jest mocny. To oczywiście zblednie tak mniej więcej do 30% jeszcze, więc powiem Wam tak, ja jestem w ogóle mega zadowolona. Napisałyście mi, że jak do tej pory Wy nie byłyście przekonane do makijażu permanentnego brwi, tak teraz jesteście, także jeżeli jesteście z okolic Łodzi albo z Łodzi, albo macie blisko, to wbijajcie coś do Kasi, bo nawet teraz jak jest fajna cena, to możecie sobie przy okazji zrobić wycieczkę do Łodzi niż na przykład u siebie standardowo zapłacić, a faktycznie powiem Wam szczerze, ona naprawdę ma talent. Także ja jakby wierzę w to, że <laughs> będzie miała, słuchajcie, kolejki. Zresztą już, słuchajcie, się tak zaczyna robić, także generalnie super, bo naprawdę dobrze mieć kogoś tak blisko, kto faktycznie, słuchajcie, zrobi bardzo ładnie paznokcie, tak jakby raz na 3 tygodnie i to jest tak regularnie. Brwi, słuchajcie, no rewelacja, więc poprawka będzie, słuchajcie, za 2 lata, a ta typu dopigmentowanie, czy tam właśnie poprawka za około 6 tygodni.
No i co, i też słuchajcie, zmyłam makijaż olejkiem tak dookoła. Na wacik wzięłam sobie, nasączyłam ten z koi olejek do makijażu, przyłożyłam i później umyłam tylko delikatnie żelem. I też słuchajcie, omijałam brwi, to jest mega trudne na początku. Ale powiem Wam szczerze, że da radę to zrobić, tylko <laughs> trochę jak nawet się uśmiecham i słuchajcie, tak ściągam brwi, to mam wrażenie, że po prostu ta rana pracuje, bo to jest generalnie rana, więc no musicie uważać, żeby faktycznie nie zabrudzić tylko przygotowaną wodą przez pierwsze 2-3 dni, a później pantenolem albo alantanem, słuchajcie, będę smarować, także no tam też przy okazji, jak będzie wracał, to wpadnie do apteki. No, także słuchajcie, przygoda, przygoda, generalnie przygoda, mam nadzieję, że kolejna ze mną tutaj na YouTubie, no i do wielu kwestii też się przekonywujecie, oglądając moje filmy, no bo ja wszystko testuję na sobie, to też nie jest tak, że mówię wam, wow, fajny efekt, widziałam, tylko sama to, słuchajcie, zrobiłam i Kasia też tak zaczynała, jeżeli chodzi o zabiegi. To samo jest z pielęgnacją, teraz ja ją troszeczkę namawiam na różne elementy pielęgnacyjne. I tak, słuchajcie, każdy myślę, że sobie poleca różne rzeczy. Także dziewczyny, wasze zdrowie, chętnie bym się napiła dzisiaj wina. No ale w tym czasie, kiedy to wszystko się goi i tak dalej, no alkohol też nie jest wskazany. I w ogóle przed. Także winko czeka. Ja się z wami żegnam, ściskam was cieplutko, subskrybujcie kanał, wpadajcie na bieżąco na Instagram, trzymajcie się, hej!